No cześć, witajcie, ja jestem PopSterrS i witam się w kolejnym odcinku z gierki SKYHILL, w kolejnym odcinku z naszego przerażającego hotelu. Tak więc co? Dobra, generalnie mamy mało HP, jesteśmy bardzo głodni, nie mamy, okej, mamy coś jednak do jedzenia, mamy coś do jedzenia, ale teraz tak o, bo mamy masło, które nam da sporo i ser. No i niestety to wszystko. Mamy dwa klucze, które prawdopodobnie otworzą nam jakieś pomieszczenia, w których jeszcze nie byliśmy. Puk, puk. O, co tu mamy? Nadgniła, faszerowana papryka. I no, niestety zjeść tego zbytnio nie możemy. Mamy... Czy my właśnie straciliśmy klucz? Okej, straciliśmy klucz, bo żeby otworzyć jakieś pomieszczenie. Szkoda, że nam jednak gra... Wiecie... O, teczka. Szkoda, że gra nas nie pyta, czy my chcemy to pomieszczenie otworzyć. Kurde, serek, moneta. Jest dobrze. Mamy monetę, a to oznacza, że możemy wziąć pyk to i mamy co? Antybiotyk. Antybiotyk się oczywiście na pewno nam przyda. O, no, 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 no. Tu, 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 od razu, o Boże. Musimy... Pyk. Nie no i kurde, nas musiał obrzygać, no. I jeszcze dostaliśmy nadgniłą brukselkę. Ale mamy antybiotyk i okej, mamy antybiotyk. Więc musimy szybko lecieć na górę. Szybko lecimy na górę. Po to, żeby szybko sobie zrobić tą odtrutkę i szybko ją wypijamy. Żeby, wiecie, stracić jak najmniej HP. Żeby stracić jak najmniej HP. Pum, pum. Jest woda. Więc zjemy sobie na pewno serek i wodę wypijemy. Okej. Pyk, mam kolejny kluczyk. Tam nie wiem, co żeśmy zdobyli, ale chyba tylko żeśmy zdobyli kluczyk. Pyk, pyk, pyk. I nic tak naprawdę ciekawego. Aczkolwiek alkohol nam daje 10 głodu, więc sobie to wypijemy. Stracimy kolejny kluczyk, ale zdobywamy nawet dość sporo rzeczy. To też sobie wypijemy, ponieważ lepiej to stracić. Okej. To żeśmy naprawili. Co to za akrobatka jakaś? Czy my chcemy z nią walczyć? Możemy spróbować. Dobra. Jakaś kurde. Pyk, 14. O, ile ona HP ma? Dobrze, że ona nas jednak bije mało.
Pudło, nie, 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 pudło, nie może być pudło. Pyk. Dobra, a. No co jest, ty? Ty co jest? Ona nas zaraz zabije. O, dobra, to nie było dobre. Czy to było opłacalne? Powiedzcie mi, woda. Woda i moneta, no to nie było zbytnio opłacalne. To nie było zbytnio opłacalne. I powiem wam, że... Nie, dobra, wychodzimy stąd, bo nie walczymy. O, proszę, teraz jeszcze nożownik ten. Pyk. Chłop. No nie może być pudło, kurde. Dobra, musimy go tak atakować, bo... O, spierdzieli nam. Pyk, pusto. Jesteśmy głodni. Nie mamy hapsa. Mamy deskę. <laughs> Mamy deskę. No, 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 nie, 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 nie. Idziemy do góry, idziemy do góry, idziemy do góry, idziemy do góry. Idziemy do góry, bo nie przeżyjemy kolejnej walki z tym gościem. Dobra. Tutaj możemy zdobyć... Czy tu możemy zdobyć apteczkę? Nie, ale zdobyliśmy środki przeciwbólowe, które nam chyba nic nie dadzą, nie? A nie, potrzebujemy... Aha, okej, czyli zrypałem. Bo mogłem sobie zrobić tą apteczkę. Okej, więc wypiję sobie to, zjemy sobie to. Mleczko to nam nic nie daje. Więc co, lecimy do pokoju naszego VIP. Idziemy spać na... Kurczę... Okej, 10 godzin. Idziemy spać na 10 godzin. W nocy nic się nie wydarzyło, to dobry znak. Dobra. Tylko teraz pytanie, czy my nie zginęliśmy z głodu. Nie. Tylko że HP nam też nic nie dało. Jako iż nam nic HP nie dało, musimy wziąć niestety to. Musimy zjeść sobie ten serek i to. No i co? Musimy jechać też na dół. Musimy iść na dół i musimy niestety powalczyć z tym ziomeczkiem. Tu jest jeden. Więc co? Chcąc nie chcąc, trzeba z nim walczyć. Chyba że sobie przechodzimy to od razu, nie. Więc... Pudło. No dobra. Dobra. Fajne, fajne. Zatrucie. Fajny pokój. Nic nie mamy. Pyk, pyk, deska. Myślę, że może być to już niestety nasz praktycznie ostatni odcinek. Dobra, może jeszcze może nie będzie to nasz ostatni odcinek, aczkolwiek... Znaczy w sumie może być już ostatni, ponieważ tak naprawdę muszę pójść tam, gdzie widzieliśmy teraz tego ziomeczka. I problem jest taki, że niestety... Problem jest taki, że niestety...
Że niestety nie ogarnąłem tego, że jedząc to możemy się zabić. Dobra, więc spróbujemy sobie przetrwać jeszcze raz. Spróbujemy sobie jeszcze raz przetrwać, więc te odcinki. Zobaczymy, jak te sobie nam wyjdą generalnie. Więc cóż, żeby użyć windy, potrzebujesz karty VIP. Ok, czyli mamy kartę VIP, czy musimy po prostu schodzić na razie. Tak o, mamy nożyk, więc jest ok. Więc damy sobie oczywiście nożyk tutaj. O, mamy już masełko. Teraz spróbujemy zagrać całkowicie inaczej, czyli spróbuję robić tak, żeby marnować jak najmniej pożywienia jedząc normalnie, a trochę bardziej spróbujemy robić po prostu jakieś, wiecie, normalne pokarmy. Takie normalne, jak wiecie, jakieś jedzonka. Dobra. Na razie, jak widzimy, no te pierwsze piętra były dość easy. Tam żeśmy skończyli na którym piętrze? Chyba 45? 45? Uznajmy, że 47. Byliśmy piętro, jakoś tak. Dobra. Oczywiście pyk. Teraz troszeczkę inaczej sobie to pogramy i jest za 7. Dobra, i musi być, nie może być, ajaj, znowu pudło. Ale teraz musimy uderzyć i uderzyliśmy go, okej. Więc teraz easy. 27 expa, więc spoczko. Tam nie możemy wejść, ponieważ potrzebujemy klucza, więc musimy pamiętać, że na piętrze 96 był jakiś pokój zamknięty na klucz. Pyk, to naprawiamy. To oczywiście naprawiamy. O, dobra, z tym się oczywiście lejemy. On nas pierwszy zaatakował, ale my bum i prawie w łeb. Drugi raz. Okej, trafiliśmy go. Ma jeszcze trochę HP i pyk, udało się, dobra. I teraz zwyczajnym atakiem byle gdzie, żeby po prostu go zabić. Okej, tu jest pusto i tutaj pusto. Ale mamy nowy poziom, więc oczywiście polecimy sobie 4 punkty w celność czy siłę. Dajmy sobie oczywiście celność i siłę. Pójdźmy bardziej w celność. Pójdziemy sobie bardziej w celność, myślę, żeby to być ok. Okej, to jest dobre. I pójdziemy sobie też w zręczność, więc będę sobie jakoś próbował iść w te trzy punkciki jakby, nie? Mamy kartę VIP, więc możemy sobie już jeździć tymi windami. To jest oczywiście dobre. Nowa oczywiście wiadomość od świadka. I powiedział, spotkamy się w 88 niebie i odrodzi się czysty. 14, okej. To jakiś dziwny typ. Całkowicie dziwny typ. Pyk i nic ciekawego.
I tutaj mamy ponownie naszego ziomeczka, pyk. Pudło. No jak ja uwielbiam te pudło. 8-7, okej. Trafienie krytyczne. Okej. No nie no, pudło drugie to już jest już niedobrze, ale teraz jest okej. Za 11 oczywiście pusto, pusto, nic nie zrobiliśmy. Pyk, pyk i tutaj co żeśmy zrobili? Nadgniłą wiśnię. I jestem ciekaw, czy chociaż możemy jakoś te nadgniłe rzeczy, nie wiem, czy wiadomo, że jednak tego się nie oczyści, ale... Okej, zombiaczek, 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 zombiaczek. Pyk 4-1. Najgorsze jest to, że oni uciekają, nie? Więc 5-3 i to jest walnie, uciekanie. Jakby się nam udało walnąć 9-3, pyk 5-4. Właśnie uciekł. Uciekł, uciekł, no dobra. Pyk, pyk, mamy antybiotyk, więc spoko. Te są drzwi zamknięte. Kolejne mamy, czy mamy 92 piętro zamknięte i coś tam jeszcze było, nie pamiętam, tylko które to był, które piętro było zamknięte, ale wiem. Trafienie krytyczne. No ale HP jeszcze mamy sporo. Kolejny, mamy czekoladkę, mamy czekoladkę. Mamy cegłę, więc mamy cegłę, więc jest spoko. Pyk, antybiotyk kolejny, rybka i pusto. No i to niestety dobrze nie świadczy. Pyk, cegła. Pyk i pyk, mamy mleczko, więc spoko. Pyk, pyk. Wierzą, że morderstwa miały charakter rytualny, a nawet jeśli nie, to można założyć, że morderca cierpi na poważne. To chyba mieliśmy też w grze poprzedniej, więc... Okej, czy to jest ten nasz? To jest ten nasz, więc go bijemy byle gdzie. I przeżył jeszcze. Przeżył nawet taki atak, no to jest... Nie no. To jest niesamowite. Nie mamy, żadnej monety nie mamy. Tu nic nie ma ciekawego. Tu nic nie ma ciekawego, więc lecimy dalej. Pyk, pyk, pyk. Ten pokój jest też zamknięty, ten już jest otwarty. Kolejny nożyk. O kurde, myk. Pyk. Kurde, nawet nie zobaczyłem, że my giniemy od tego głodu. Siema koleś. W łeb muszę ci trafić, dobra, trafiliśmy cię w łeb, okej. Ja oczywiście, <laughs> choć stąd spierdzielił. Pyk, pyk, pyk i pusto i ziarna kawy. Pyk. Mamy blachę. Mamy blachę, więc jest spoko. Czy to jest ten nasz? To jest ten nasz. I teraz w końcu musi zginąć. Okej. W szafie mieliśmy jakąś rurkę. Krew mutanta, która nie jest nam, nie wiem, czy jest w ogóle nam do czegoś potrzebna, ale mamy monety.
Mamy monety. Ja sobie muszę chyba jakoś zapisywać mniej więcej też, gdzie na których piętrach są czasem jakieś rzeczy, które są przydatne bardziej bądź mniej, nie? Tego na pewno nie będziemy tracić tych antybiotyków, to jest pewne. Klej chyba też sobie zostawimy, bo nie wiem, po co nam byłoby teraz to usuwać. Pyk, pyk, pyk. Co możemy teraz sobie zrobić? Możemy sobie zrobić taśmę. Możemy sobie też zrobić mop, ale możemy też zrobić taśmę, tylko że taśmy nie zrobimy. Czy taśmę, znaczy nie będziemy mogli tego używać, ale mopa możemy zrobić. Więc lecimy oczywiście pyk, windą na samą górę. Robimy sobie oczywiście mopa, buduj. To sobie zakładamy na to. No i co? Bronie, pożywienie. Możemy sobie zrobić koktajl. Więc też sobie zrobimy koktajlik. Wypijemy sobie go od razu, apteczki, nie. Apteczkę. Zrobimy sobie od razu na zatrucie. Tak już wiecie, na wszelki wypadek. Kije nam nie są potrzebne. Potrzebujemy na to drzwi by się przydało zrobić lepsze. Tylko teraz tego możemy zrobić gwoździe. Ok, robimy sobie gwoździe i robimy sobie kij. I na pewno sobie nasz pokój wzmocnimy. I teraz drut kolczasty. Drut kolczasty, ale na drut kolczasty brakuje nam drutu, no i oczywiście gwoździ, więc tego jeszcze nie zrobimy. Więc zjeżdżamy sobie oczywiście na dół i lecimy dalej. Tu jest kolejny pyk do naprawienia. Okej. Wow. Pokaż to. Okej. Zdobyliśmy jakąś wydrukowaną notatkę. Małą apteczkę, więc spoko. Wydaje mi się, że gra się zaczyna nam o wiele lepiej niż zaczęła się ona nam wtedy. Mając taką broń nie powinniśmy mieć problemu trafić go w głowę. Dodatkowa tura i pyk. I pada. Oczywiście mamy blachę i krew mutanta. Lecimy oczywiście sobie w zręczność 2 punkty, w siłę i 1, w siłę 2 pójdziemy. W siłę pójdziemy sobie 2 i lecimy na dół. Lecimy sobie oczywiście na dół, pyk. Okej, 6, 9. I dobra. Czy wiemy jedno, że oni tak naprawdę prawdopodobnie padają na 2 szoty? Okej. Mamy chlebek, no i mamy chlebek i mamy monetę. Pyk. Rybka. Jest okej, bo rybek mamy, ile mamy teraz tych rybek? Mamy już dwie. Bo w sumie zjadłem teraz też. Okej. I próbujemy... A, okej. Dobra, próbujemy jeszcze raz, jeszcze raz. Musi to być i boom, 8, 8, okej. No i oczywiście musiał nam uciec. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma.
Miecz z hakiem, dam ci... O, i to jest dobre. Tylko że miecz z hakiem, niestety... Nie mamy miecza z hakiem. A czy my w ogóle możemy zrobić miecz z hakiem? Pewnie będziemy mogli go zrobić, ale to za jakieś... Kiedyś. Kuchnia. Warsztat, kuchnia. Na pewno, gdy zrobimy sobie kuchnię albo coś, to będziemy mogli... Gwoździe. Warsztat, okej. I czy my możemy sobie zrobić te gwoździe? Możemy sobie zrobić te gwoździe, więc spróbujemy ulepszyć sobie warsztacik. Zobaczymy, jakie bronie będziemy mogli w nim robić. Dobra. Żarcie się nam oczywiście kończy, ale nam się oczywiście też przyda zrobić apteczka. Kolejny pokój zamknięty. Tutaj oczywiście nic nie ma, niestety. Niestety nic nie ma. Pyk, woda i pusto. To jest niestety zła wiadomość. Tu jest ten, który nam oczywiście ziomeczek uciekł. Bum w łeb. Próbujemy. Ok, udało się. 9,5. Hapsy dostał. I teraz pyk i dobijamy go. To sobie... Okej, nie. To sobie... O, jest apteczka. Apteczka i krew mutanta. To się oczywiście nam bardzo, ale to bardzo przyda. Pyk, kolejny ziomeczek. Próbujmy mu w łeb. Walnęliśmy, ok. Trafienie krytyczne za 8. I myślałem, że już go zabijemy. Bum, blacha. I sporo nawet zaraz nam dał rzeczy. Zjedzmy sobie to, zjedzmy sobie to i zjedzmy sobie chlebek. Chociaż chlebek chyba zrypałem, że teraz zjadłem. Okej. Pyk, pudło nice. 6, 6, ok. A, 2, 8 jest ok. I padł. Dobra. Zginął. Levela jeszcze nie mamy, ale okej. 79 piętro jest ok. Wydaje mi się, że ta gra się nam chyba teraz zaczęła o wiele lepiej niż poprzednia, tak mi się wydaje. Chyba że to chodzi o to, że też inaczej teraz tą rozgrywkę toczę. Pyk. Wycinek z gazety. Brutalnie zamordowano 5 osób, w tym dziecko. Policja zakłada, że to jest charakter pisma seryjnego mordercy i łączy tę tragedię z innym morderstwem sprzed 2 miesięcy. Podczas ataku użyto podobnej, własnoręcznie wykonanej broni. Śledztwo utrudnia brak konkretnego motywu. Większość ekspertów podziela opinię, że morderca był psychicznie chory. Nowy poziom. A jeśli jest nowy poziom, to my sobie oczywiście lecimy w Siłę, celność i zręczność, żeby oczywiście uciekać przed tymi wszystkimi ziomeczkami. Kolejny pokój zamknięty. Apteczka kolejna, monety. Nie, ta gra się nam o wiele, o wiele lepiej na pewno zaczyna. My sobie oczywiście tą apteczkę, mamy w ogóle dwie apteczki, więc spoko. Używam sobie jedną. Jest nice. Jest nice, jest nice, jest nice, ale pyk, rybka kolejna mamy. Dobra, lecimy sobie oczywiście windą do naszego pokoiku. Robimy sobie na pewno gwoździe. To jest pewne. Robimy sobie gwoździe, pokój VIP. Możemy sobie ulepszyć łóżko. Nie, ale możemy sobie ulepszyć nasz warsztacik. I teraz w naszym warsztaciku mamy nowe bronie. Tylko że tutaj potrzebowalibyśmy coś sobie tutaj jeszcze ulepszyć, więc spoko. Spoko. To jest nawet dość wykonalne, tylko że potrzebujemy tej prędkości niestety. I to tak sporo, bo musielibyśmy na to zmarnować naprawdę kilka leveli. Takich chyba z dwa, nie? Bo on po 5 punktów dostaje na każdy level. No, więc musiałbym zmarnować takich w sumie 3 levele. 3 levele musimy zmarnować. Trochę tak lipa. Trochę Lipton. Trochę Lipton, ale okej. Niestety nie stać mnie na nic, żeby sobie zrobić do jedzenia, więc musimy sobie zjeść grzybki normalnie i wypić wodę i rybkę zjeść. Jest ok. Jest ok, mamy 3 monety, więc też jest spoczko. Żeby sobie ulepszyć to, okej. Tylko że potrzebujemy gwoździe. Raz, okej, już na gwoździ nas nie stać, ale okej, ale nieźle. Pójdziemy sobie jeszcze trochę parę pięter sobie jeszcze zejść. O, no, no, no. Z tym ziomkiem chyba jeszcze nie chcę walczyć, ponieważ ja coś czuję, że my z tym ziomkiem możemy przegrać. Plus jest taki, że mamy full HP, więc nie powinno to być jakoś trudne. Taśmy. Pyk, okej. Okej, easy. I... Aj. Musimy go trafić właśnie. To jest problem, że musimy go trafić. Mamy kolejny klej. Sporo. Sporo tego kleju mamy. Pyk, kluczyk. Mamy kluczyk, więc będę mógł sobie w kolejnym odcinku pójść w niektóre miejsca, gdzie jest on właśnie potrzebny. 12 HP. Tu jest ten ziomek, nie, to jest inny ziomeczek. Próbujemy go w łeb walnąć. Udało się, okej. Okej, ten też uciekł.
Fragment zdjęcia. Najprawdopodobniej jest powiązany z innym morderstwem, do którego doszło 12 mil na zachód od miasta. Młoda kobieta została zamordowana młotkiem. Nie znaleziono śladów wskazujących na gwałt ani rabunek. Jedyna kamera w okolicy uchwyciła tylko rozmyty kontur postaci uciekającej z miejsca zbrodni. Okej. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. 72. pięterko. I to jest zombiaczek, który nas tutaj... Który przed nami uciekł. Kolejny pyk. Dobra, teraz nam idzie o wiele, o wiele, o wiele oczywiście lepiej. Ale cóż, mamy mąkę. Jest okej, mamy mąkę. Ale oczywiście lecimy do naszego pokoiku VIP. Nie możemy zrobić gwoździ, ponieważ nie mamy jeszcze blachy, więc nie możemy sobie ulepszyć naszych tutaj drzwi. Potrzebujemy dwie blachy i potrzebujemy blachę jeszcze, żeby zrobić ten drut kolczasty i blachę, żeby w ogóle po prostu sobie ulepszyć te drzwiczki. Wydaje mi się, że tę gierkę zaczynamy o wiele lepiej. Tak więc zobaczymy, może tym razem uda się zejść jeszcze niżej. 47 chyba piętro to był chyba rekord, może 45, nie pamiętam dokładnie. Ale cóż, mam nadzieję, że oczywiście ten materiał się wam podobał. Jeśli tak, to dajcie łapeczkę w górę, kliknijcie suba i dzwonka, żeby być oczywiście na bieżąco z tym kanałem. No i cóż, ja was oczywiście zapraszam także na moje inne kanały, na moje live'y, no i oczywiście wszędzie, tak więc oczywiście trzymajcie, cześć i do następnego wow w kolejnych odcinkach z Skyhilla i nie tylko. Wow.